Ok, i na dziś 5 kwietnia 2017 rok. Witam Was jeszcze w kolejnym filmie z mojej kolekcji. Będę pokazywał co jakiś czas moją kolekcję, ponieważ póki co na PSP na razie nic nie zbieram. I w ogóle z innych konsol tak postanowiłem pokazać Wam, jakie mam gry na przeróżne konsole, które posiadam. Pierwszą grę, jaką kupiłem na PSP, to jest Gran Turismo z 2009 roku. Bardzo fajna część, aczkolwiek mi się wydaje, że przypomina trochę czwórkę na PS2, bo są bardzo podobne trasy i generalnie jest to bardzo fajna gra, naprawdę polecam. Jeżeli lubicie rajdówki, to myślę, że Wam nie będzie to przeszkadzało. Oczywiście w edycji Platinum, ale nie mam dużo gier z Platinum, tylko 3, jak widzicie, reszta to są albo Essentiale i jeszcze wydania oryginalne. Będę teraz zbierał edycje oryginalne, bo one mnie najbardziej interesują. Drugi tytuł to oczywiście Sonic Rivals, bardzo fajny tytuł z Soniciem z 2006 roku. Też ze wszystkim oczywiście, no i nawet z Paragonem. Tyle mnie to wynosiło. Nawet chyba tutaj u mnie w sklepie kupiłem, proszę bardzo, w MediaMarkcie, jak było jeszcze swego czasu, co bardzo mnie to cieszy. I naprawdę niedługo będę pokazywał ten tytuł, za jakiś czas oczywiście, na PSP. Nie wiem, czy na oryginalnym, czy na emulatorze, ale chyba na oryginalnym, bo powiem wam, że bez sensu emulator ściągać, jak ma się grę taką od razu. No to jest inny temat, wiecie, trochę inny do omówienia. Grand Theft Auto Liberty City Stories, tak, ta gra sprzedała system w 2005 roku, naprawdę. Aha, <laughs> mam płytę w 3004. <laughs> Tutaj mam, gram sobie obecnie, bo naprawdę wciągnęło mnie na nowo. Ale w każdym razie tutaj mamy instrukcję. Niestety mapki do tej edycji nie mam. Kupiłem od kolegi za 20 zł. Myślę, że się opłacało. Nie wiem, czy kiedyś będę kupował i normalną wersję. Może kupię sobie normalną wersję, a to może opchnę, zobaczymy. W każdym razie jest i się cieszę. Od Radela. Radel, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Daxter. Daxter na PSP z 2006 roku. Jeden z takich pierwszych tytułów. Nawet spoko gierka, ale powiem Wam szczerze, że jakoś tak no nie porywa, jakoś tak nie lubię takich klimatów, ale jednak taka gra może być. Nikt mnie za to nie zabije. No i Sonic Rivals 2, mogę to w sumie tutaj włożyć już. Też w wydaniu Essentials i chyba też tutaj u mnie kupowałem w MediaMarkcie. Chyba tak też będzie, zaraz zobaczymy. A jak nie, to chyba gdzie indziej. Nie wiem, czy mam paragon od tego. Chyba nie mam tutaj, bo kupowałem jeszcze coś jeszcze do tego. Albo chyba w Poznaniu to kupowaliśmy, no nie jestem pewny. W każdym razie, nie, chyba tutaj w MediaMarkcie w Słupsku. No, także też bardzo dobra część, więcej znacznie postaci niż w jedynce, ale Ostatni tytuł niestety z Soniciem na PSP. Tak wcześnie, 2007, nie? Masakra. Kolejny tytuł, który sprzedał konsolę, Grand Theft Auto Vice City Stories. Naprawdę bardzo świetny tytuł. I też mam <laughs> go tak naprawdę w futerale. Już wam pokazuję. Te płytki UMD są fajne, bo nie to, że są malutkie, to jeszcze fajnie wyglądają, nie? I z tym napisem UMD Universal Media Disc. O. Także to tak wygląda. Naprawdę bardzo udana część. Wyszła też ta gra na PS2 i ta gra też na PS2. Już przerobiłem ją, no ale będę musiał znowu przejść, bo nie mam save'a, skasowały mi się dane, jak wiecie. Ostatnia gra i jednocześnie remaster, powiedzmy, remaster, raczej wydanie PSP bardziej, wydanie dodatkowe. Też kupiłem nówkę, bo kiedyś miałem taką spieprzoną wersję z kijowym pudełkiem, a teraz mam z fajnym pudełkiem. Chyba też tutaj w MediaMarkcie kupiłem tą grę. Zaraz sprawdzimy dokładnie, czy mam Paragon jeszcze. Tak, dokładnie, mam jeszcze Paragon, więc no akurat wyszło, że kupiłem razem jeszcze z doładowaniem kiedyś i no widzicie, tak wyszło. Także to tak wygląda. Naprawdę bardzo fajna gra, wyszła na DS-a, też mam tą wersję, a na PSP została troszeczkę ulepszona pod względem takim, że jest kilka nowych radiostacji, kilka dodatkowych misji i ogólnie grafika została poprawiona, rozdzielczość 6:9, także jest fajnie. Moja ulubiona osobiście część obok wszystkich pozostałych. Dobrze, Need for Speed 5.1.0 od Chino.pl, czy tam jak się teraz nazywasz. Jeżeli mnie oglądasz. Bardzo fajna część Need for Speeda. Może nie grałem tak za bardzo, bo wiecie, miałem wtedy skiepszczone PSP i mi się nie chciało jeszcze testować tak mocno. Ale płytka wygląda w taki sposób. Te wersje Essentials już nie mają tego zajebistego napisu, tylko taką białą kropkę. A wygląda to i tak fajnie. Naprawdę PSP jest super. I jest ogólnie po polsku. Należy się z tego cieszyć. I moja ostatnia gra, najnowsza, kupiłem na wyspie Game One w Jantarze w Słupsku. Jest taka wyspa, tam są gry używane, bądź tam nówki, ale przeważnie używane są. Assassin's Creed Bloodlines, jedyny Assassin's Creed na PSP z 2009. Aha, no i ten Need for Speed jest z 2005. To jest edycja dodatkowa. Bloodlines opowiada po wydarzeniach z Assassin's Creed 1. Jesteśmy na Cyprze i mamy tam swoje misje. Natomiast niestety, tak jak widać po pudełku, gra nie jest po polsku, tylko po angielsku niestety. No ale trudno, nie ma co tutaj gardzić. Ważne, że jest.
Tak, czekajcie, czy będzie paragon? Jest paragon od Game One. Za tyle dałem, także jest spoko. No i płytka też się wydaje być jakby z Essentials, ale nie, jednak była tutaj, więc... No, a może ktoś przełożył, nie wiadomo. Może tak, może nie. Dobra, to będzie na razie tyle z mojej kolekcji na PSP. Trochę tak krótko będzie, no bo nie ma co przedłużać. Konsolka jest oczywiście zajebista, więc nie ma co tutaj w zasadzie gadać dziwnego. Nie dość, że mam ten lepszy model, to jeszcze mam ten stary 3004, ponieważ już no, jest, no nie nadaje się praktycznie już do grania. Tak naprawdę nie dość, że układ tutaj analoga jest skiepszczony, już nie nadaje się, tylko ewentualnie na części, jakaś klapka czy jakieś przyciski, a płyta główna już do dupy jest, więc tak to wygląda niestety. No także PSP jest ze mną już na stałe, będę sobie fajnie grał. Co tam jeszcze? No planuję coś tam jeszcze kupić na PSP. Właśnie niedawno kupiłem u gościa jakąś grę i czekam tylko, aż przyjdzie. Pokażę wam ją w unboxingu, oczywiście jak naładuję baterię. No i pomału to się będzie rozbudowywać o te malutkie pudełeczka. Naprawdę one są niesamowite, mają swój urok. Nikt tego nie podrobi. Na Nintendo Switchu też są takie pudełeczka, ale jakieś takie lekkie, bezwładne. A tu przynajmniej jest jakiś ciężar. No tutaj zwłaszcza, bo tu jest jeszcze mapka, nie? No, dobrze. Ja was bardzo wszystkich pozdrawiam. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Zobaczymy, co się uda zrobić, a ja z PSP jestem zadowolony. Na razie.